No cześć. Taki licznik z Audicy A4. Z Małysza tak zwanego. Prędkościomierz. A tu jest prędkościomierz. Prędkościomierz przeskokami tak działa. Zatrzymuje się na jakiejś tam przypadkowej wartości. No cuda się dzieją. Podejrzewam, co to może być. Wy pewnie też. Także co, rozkręcę sobie go i zobaczymy, czy się potwierdzi. Czy się potwierdzi moje przypuszczenie. Myślę, że będą zimne luty na serwonapędzie od prędkościomierza. Ale można się zdziwić, może sam napęd być uszkodzony. Nie wiem tego. A nie pamiętam, czy w grupie Volkswagena robiłem już. Występowały zimne luty, czy nie? Nie wiem, nie pamiętam. Oj, zaczaski. Dobra, ja sobie to obiorę. Obiorę sobie to, nie będę zanudzał. Albo trochę przynudzić. Przecież ja cały czas nudzę. Dobra, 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 mamy to. Jest. O, podświetlanie świetlówkowe. Tego wyświetlacza tutaj na środku. Tego fisa. Jaki mamy typ napędów? Tutaj taki. On może nie być lutowany, może być na takie sprężyste, tam są blaszki. Nie pamiętam, kurczę. Dobra, rozbieram sobie to. Wtyczki tutaj muszę powypinać. Teraz to już nie zanudzam. Dobra, wypiąłem wtyczki, po prostu to wysunąłem. Teraz musimy sobie tutaj uwolnić tasiemkę. Tutaj te zaczaski zwolnić od tych wyświetlaczy małych. No i zdjąć wskazówki. I powinno nam to wyjść. Wyszło. Ulala, ja tu coś widzę. Jakąś czyjąś twórczość. Nie no, pięknie.
Co tu jest zrobione? Co to za kontrolka? Check. Tutaj jest check. Podłączony jest pod... Oj, kocham takie rzeźby. Pod EPC. Czyli EPC świeci w miejscu checka, a EPC nie świeci w ogóle. No fajnie, fajnie. No, widzę, że napędy są chyba lutowane. No i co ja mam teraz z tym zrobić? Muszę to odlutować. Zaznaczę sobie czerwony na dole, dobra. Będę pamiętał? Może będę. <laughs> Nie, dobra. Bez komentarza. I co my tu mamy lutowane? Lutowane. Tutaj jest prędkościomierz. Zobaczymy sobie pod mikroskopem. Muszę to gdzieś dać w bezpieczne miejsce. Dobra. Spróbujmy tak to może zrobić. Zróbmy sobie to tak. Zimne luty to ja tu widzę na kondensatorach. Spróbuję poruszać. Takie zaczątki. Interesują nas te napędy. No. To jest jedno. No, takie podejrzane. Tutaj jest drugie. Tutaj jest trzecie. To jest czwarte. Spróbuję to tyrpnąć jakąś pensetą. Nic się tu nie rusza. Tu też nie. To jest w takich tulejkach w ogóle. To chyba zimne luty to tutaj nie występują. Nie. Tak nie bardzo. Może być sam napęd uszkodzony. I co teraz?
Pracuje płynnie. Może któreś uzwojenie przerywa. Zmierzmy sobie. 270 ohmów. Tutaj jest jedno. Tutaj. Tak bez żadnego topnika, tylko dotknę. No, to mi się tu nie podoba. O. Wydaje mi się, że to będzie to. No nic, przelutujmy sobie to. Diody nie przypal. Paproch. Dobra, no to wszystkie jadę, nie? Dobra. Prosty temat. Raczej to było to. A jak nie, to widzimy się z kontynuacją tej naprawy. Nie wiem, co z tym zrobić. Wypadałoby to zrobić do oryginału, nie? No ale nie świeciło się, a teraz się świeci. Gorzej po tej naprawie. Damy trochę miodku. Elegancko. I składamy. Świetlówka. Cyk. No i składamy. Nie spieszymy się. Tasiemka. O. No i co z tym makaronem tutaj?
Ojej. Ok, skręcone. Co? Zaraz dam znać, czy pomogło, czy będziemy działać dalej. No i co? Licznik działa już no, jakiś czas tam, nie wiem, tydzień, dwa. Jest wszystko ok, czyli jednak były tam zimne luty. Powiedziałem właścicielowi o tych kontrolkach, powiedział, że tak nie może być. Trzeba to będzie zrobić do oryginału, także kiedyś jak będzie luźniejszy samochód, nie będzie tak potrzebny, to się wyjmie ten licznik jeszcze raz i się to ogarnie. Trzeba będzie tam dobrać te diody, żeby tak kolorystycznie też pasowały, bo żółty a żółty to są też dwa różne żółte czasami. A EPC i check są koloru żółtego, więc trzeba będzie tak dobrać diody, żeby jakoś się nie odróżniały od innych. Także co? Tyle. Na razie, do zaś.